Dzień dobry, witam wszystkich kolegów hodowców. Dzisiaj miałem fajny telefon. Jak zwykle. Jeden telefon miałem po 20. Już w Hamnie mieszkam od 2000 roku, 2001 do marca. Nie będę gadał, bo to Niemiec, ale nieważne. Co drugie. Tam gadałem, a tam było w tamtym roku gdzieś kole, nie w tamtym roku, tylko na tamtym filmie kole Frankfurtu moje gołębie się dobrze pokazały. Bodajże miały tydzień temu jedynkę, a teraz w tym tygodniu na bajerach. To bajery to kto wie, to tam co BMW produkuje, żeby tam to dużo Polaków nie wie, gdzie bajery, nieważne. Z tamtych stron miał mój gołąb, dokładnie się nie pytałem, bo to miałem przez jego dziadka ten telefon. A akurat się okazuje, że ten dziadek, znaczy się okazuje, ja go dobrze znam, to też od niego gołębie nawet miałem. On tu mieszka niedaleko, jak się mówi, tam nie ma do zdrady, to Welzen. Się zagadałem, ale to nieważne, to nie jest apteka. Mi się wydaje, że jest po 4 kilo karmy. Plus minus, trochę najwyżej karmy dołożę, jak zostanie to. Ja nie lubię, jak karma zostaje, ale trochę może za dużo przesadziłem, bo wiadomo, to dużo gada, mało robi. O. I wam powiem tak. Kolega z Holandii, co oglądasz, dzięki za uczciwy, ale w sumie tam nie to, że tam ty tam, ale i tak dzięki każdemu, kto zadzwoni, kto podziękuje, kto sobie nie radził z gołębiami. Tak samo w sumie cię znajdę na telefonie, ale kolega nawet gdzieś w moje strony, gdzieś Wysokie Mazowiecko albo okolice, tak samo sobie z gołębiami nie radził. Zadzwonił ze 4 razy, pisał parę razy i mi się, że se radzi, bo teraz się dawno nie odzywał. Także cię kolego pozdrawiam, odezwij się. Co pierwsze, gołębie, jak się mówi, słuchajcie, ja wam zaraz wam do tematu. No ropę B to już tyle mówiłem. W sumie w tym roku już może druga butelka cała już czeka. To nie jest apteka, ale nie za dużo. Uwierzcie, że zioła tak samo i ropa B tak samo. To na wątrobę. Za dużo to i koń nie da rady.
Zobacz, wziął od pana, bo jak on, jaki będzie podpis, mieszanka odrobaczająca, skład, ziele, wroczy, tam to, ja to już latem mówiłem. Słuchajcie, to jest na jutro, a to biorę do domu, to jest na pojutrze. Liter, ktoś powie, że to dużo, to nie jest dużo. Jest pokrzywa. 150 gołębi. Jest jedna garść. To będzie zmielono. 4 łyżki octu stópkowego, 6 łyżek wody i to na raz będzie dano. Nie za dużo. Myślę, że każdy zrozumiał. Dzięki, koledzy. Także jak się mówi, a co było dobrze, że na przykład po tych gołębiach te gołębie latały na wspólnym gołębniku u tego pana. Jak to mówią, odkupił tego gołębia i się okazało, że w tym tygodniu ma, nie będę po jakim numerze, może się nie życzy, jedynkę, a 2 tygodnie temu ma dwójkę ten gołąb odkupiony ze wspólnego gołębnika. Także lepiej nie idzie. Pozdrawiam. Natura, jeszcze raz natura. To robi. Także się mówi, nie wiem, to się rozczulać. Co to jeszcze więcej? Ja mówiłem, że dużo dzwoniło ostatnio. Pozdrawiam. Dobry lot. Nie przekarmiać. Nie będę tłumaczył na każdym filmie, ale nie przekarmiać jeszcze raz. Pozdrawiam. Do usłyszenia.